Dzień dobry, pani.
Dzień dobry.
Pani zdecydowała się głosować, iść na referendum, żeby głosować za odwołaniem pani prezydent. Czy pani, pani może po, przybliżyć swoją opinię, dlaczego pani taką podjęła decyzję?
Tak, yy, pierwsza rzecz to ja do pani prezydent miasta występowałam o wykup miasta, o wykup mieszkania. Cztery razy złożałam pismo na dziennik, do dziś dnia nie, od, nie dostałam odpowiedzi. W tym momencie ja tracę książeczkę, nie mogę odzyskać pieniędzy z książeczki mieszkania, bo ta pani zablokowała wykup mieszkań, nie wiem jakim prawem, czy na zasadzie, że nasze ulice tej pani kamienice. Jest to człowiek dla mnie nieszczery w stosunku do obywateli Warszawy. Wstrzymuje nas wszelkie nasze ruchy i kroki. Jak taki człowiek może być przy władzy, który niszczy ludzi, lekceważy sobie ich zdanie, to jak my możemy na taką panią głosować? Są pieniądze na ogromne sylwestry, parędziesiąt milionów idzie, a nie mają, nie ma dla dzieci, nie ma na opieki społeczne dla biednych, a na to się znajdują pieniądze? Czy ta pani, ja podejrzewam, że ta pani to w ogóle nie ma krwi w żyłach, tylko jakiś, nie wiem, może w niej jakiś jad płynie, czy, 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 czy nie wiem, czy jakaś gorycz, bo ta pani w ogóle nie znosi prawdopodobnie ludzi. Dla niej człowiek to jest nikt, to jest zero. A przecież po to jest, żeby, żeby pomagała Warszawa, warszawiakom, mieszkańcom, ludziom w trudnych sytuacjach. A tu się okazuje, że ta pani tylko widzi swoje sprawy, a nasze idą na bok. Więc jak ja mogę głosować na człowieka, który nie jest naszym sprzymierzeńcem, nie jest naszym przyjacielem, w niczym nam nie pomaga, więc wręcz przeciwnie, utrudnia nam wszystko. Wykup mieszkań, tak jak ja mieszkam od czterdziestego dziewiątego roku tutaj. Chcę odzyskać swoje pieniądze z książeczki mieszkaniowej. Walczę o wykup tego mieszkania od paru ładnych lat, a ta pani mi cały czas stawia kontrę, mało nie odpowiadając mi nawet na żadne moje pismo, co słyszałam, że jest karalne, bo trzeba odpowiadać na, yy, na pisma. Więc ja nie wiem, jak ja mogę głosować. Nie będę, absolutnie nie będę głosowała na tą panią. Chcę, żeby ta pani odeszła z prezydentury naszego miasta, bo nie jest naszym ani opiekunem, ani dobrym doradcą, ani nie jest nam niczym pomocna. Jest wręcz naszym wrogiem. I robi nam wszystko na przekór i niszczy nas totalnie. To jak można głosować na taką osobę? Nie można. I proszę ludzi, żeby to samo zrobili.
Czy jakieś pytanie pan jeszcze ma do mnie?
No a na przykład jakieś jeszcze przykłady pani może powiedzieć, dlaczego pani zdecydowała się iść na referendum i głosować przeciwko? To znaczy, żeby odwołać prezydent Warszawy. Czy jeszcze jakieś pani przykłady chciała?
Tak, uważam, że bardzo źle inwestuje pieniądze. Bezkarnie, bezmyślnie i to są nasze pieniądze, bo to są wszystko z naszych podatków, bo wszystkie, wszyscy budżetowcy są utrzymywani z naszych podatków, tylko nie wiem, dlaczego nie ma pieniędzy dla rencistów, emerytów. Mieszkam w całym centrum miasta, w Śródmieściu. Żeby telewizja zjechała, zobaczyła, jak wygląda, wyglądają chodniki, trawniki. Mało. Jest jeden potworny bałagan. Ta pani inwestuje w jakieś fontanny, jakieś tęcze na placu Zbawiciela, które są już zniszczone i szkielet w tej chwili tylko stoi. I tylko szpeci plac Zbawiciela i kościół. To jest yy, metoda wyładowania pieniędzy w ogóle w bzdurne sprawy. Mało, sprawa śmieci. Jaki wywóz śmieci mamy płacić? Za co? My segregujemy, my wykładamy, znam z innych ludzi, z okolic podjeżdżają, wyrzucają nam pod śmietnik swoje śmiecie. Obok z kamienic też wyrzucają. Przyjeżdża kontener, zabiera wszystko, wrzuca do jednego wora, jak to się mówi. My segregujemy, a oni to i tak sobie robią miszmasz i my mamy za to płacić. Nie, proszę pani, niech pani się zajmie tym wszystkim. Śmieci nagle teraz śmieci są najważniejsze? Mnie się wydaje, że byt ludzki jest w tej chwili najważniejszy. I pomóc ludziom, żeby mogli stanąć na nogi, żeby mogli mieszkać, żeby godnie dożyli swoich lat. A wy wszystko robicie, żeby tylko zniszczyć tą Warszawę, zniszczyć warszawiaków? Nieładnie, nieładnie, pani prezydent. Na pewno nie będę głosować i większość moich znajomych nie będzie na panią głosowała. Bo pani nam tylko i wyłącznie rzuca kłody pod nogi.
Pani na pewno pamięta, jak było przed transformacją. Czy było lepiej, czy teraz jest lepiej, czy przedtem było lepiej, czy te, przedtem było gorzej, a teraz jest lepiej?
Nie, przedtem było lepiej.
A może jakieś przykłady pani powie, różnice?
Ale to znaczy jakie przed transformacją, że co niby lepiej, a teraz gorzej?
No jakieś różnice może pani, które są dosyć drastyczne.
Przede wszystkim o tyle było lepiej, że tak, dzieci miały co jeść w szkołach, przedszkola były naprawdę dofinansowywane, kultura była dofinansowywana. Jak, co to za państwo, które w ogóle nie dotuje kultury? To co, my jesteśmy dziczą jakąś? Ja mówię tak, nie wolno się, nie wolno postępować. Gdzie te pieniądze, ja się pytam? A gdzie pieniądze z naszych książeczek mieszkaniowych? Ciężkie miliardy. Na co to poszło? Gdzie to poszło?
No właśnie pani chciała,
Czy my żyjemy w systemie i reżimie, czy my żyjemy w wolnym państwie?
no właśnie pani chciała mówić a propos książeczek mieszkaniowych. To znaczy pani ma jakieś środki na tych książeczkach, na tej książeczce mieszkaniowej?
Czy co mam?
Jakieś środki, na jakieś pieniążki, które...
Tak, jak najbardziej, bo ja mam już w siedemdziesiątym drugim roku miałam zawinkulowaną książeczkę mieszkaniową z pełną wpłatą. Było to rewaloryzowane, do dziś dnia ją rewaloryzuję i mam o, Sporą y, kwotę pieniędzy, bo ja nie likwiduję książeczki, dlatego że ja chcę odzyskać swoje oszczędności, swoje pieniądze, ale mam warunek, że wtedy dostanę pieniądze, jeżeli wykupię mieszkanie. Natomiast pani położyła, za przeproszeniem, swoją rączkę na całym Śródmieściu i na, na Warszawiakach. Co pewne dzielnice tam sobie mogą, bo to już... Nie, ale Śródmieście jest zawładnięte przez panią. Tak jak jeszcze raz powtarzam. Pani zrobiła, że nasza ulica, a pani kamienicę. Do czego to jest podobne? Żeby dzieci w przedszkolach nie miały coś, że nie ma pieniędzy na przedszkola, nie ma na opieki społeczne pieniędzy, bo wojewoda mazowiecki nie ma pieniędzy, to zlikwidować te, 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 te instytucje, te, te, bo po co im, oni tak samo żyją też z naszych, z naszych podatków, to to są budżetowcy i co, i, i człowiek idzie o pomoc, się stara, jeden, czy rencista, czy emeryta, czy, czy emeryt, czy inwalida, czy potrzebują obiady wykupić szkoła. Nie ma, bo nie dostają dotacji. To po co my mamy ich utrzymywać? Ja się pytam. Zlikwidować te wszystkie ośrodki pomocy, bo one nic nie dają, a tylko żyją z naszych pieniędzy i żyją za dobre pieniądze. Zresztą daleko nie szukać, wy też bardzo dobrze żyjecie z naszych podatków. Czy jeszcze pan ma jakieś pytania do mnie?
Dobrze. Dziękuję pani. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję wzajemnie. Nie będę na panią głosowała.